Ostatnie dwa dni byłem chory. Bolało mnie gardło i miałem katar. I teraz jestem w miarę na tyle zdrowy, że mogę ci opowiedzieć moje przemyślenia i to, co się właśnie stało, bo rzadko choruję i to bardzo rzadko. I teraz w sumie jestem pewien, dlaczego zachorowałem. Wyglądało to tak, że parę dni temu pojechałem na dosyć długą, mocną, wymagającą przejażdżkę rowerową. Zrobiłem wtedy sześćdziesiąt trzy kilometry. I jeszcze poza tym, przedtem zrobiłem trening na siłowni. I kolejnego dnia znowu zrobiłem trening na siłowni i jeszcze poszedłem na basen. I właśnie po tym basenie, jak już wróciłem, poczułem właśnie coś dziwnego w gardle. Albo myślałem, że dobra, pójdę spać i to się samo zaleczy. No i to był błąd, bo kolejnego dnia obudziłem się właśnie z tym, że miałem mocny tutaj w zatokach ból i gardło mocno mnie drapało. No ale dobra, wstałem, dowiedziałem, już poczułem, że tak jest. No to od razu zacząłem to leczyć. Właśnie w tym filmie chciałem ci powiedzieć to, co ja zastosowałem, że w ciągu dwóch dni naprawdę szybko to zbiłem. Teraz jedynie co zostało, to trochę kataru mam i może dlatego też dziwnie teraz brzmię. Nie jestem żadnym lekarzem ani nic tego rodzaju, ale w miarę trochę wiem i na też moich właśnie przemyśleniach, moich doświadczeniach jestem w stanie ci chociaż trochę powiedzieć o tym, co zauważyłem, więc z tego filmu przynajmniej wyniesiesz to, co możesz zrobić, żeby właśnie zapobiec chorobie, albo żeby szybciej ją rozwiązać. Między rzeczami, które zrobiłem, żeby dosyć szybko właśnie wyleczyć tutaj ból gardła, było to, że co dwie godziny płukałem sobie gardło takim właśnie... Zaraz po niego pójdę. Płukałem sobie gardło właśnie takim czymś. Jest to taki roztwór z bardzo do-, dużoma ziołami i naprawdę dobrze mi pomógł. Właśnie, yy, rozcieńczałem to w takim kubeczku, płukałem sobie gardło co właśnie dwie godziny tym. A do tego jeszcze rano i wieczorem płukałem sobie gardło wodą z solą. No i właśnie te dwie rzeczy, te właśnie płukanie ogólnie albo tymi ziołami, albo wodą z solą są bardzo dobre, bo gardło, kiedy jest chore, ma tam dużo tych wirusów, a płucząc je, przeszkadzasz tym wirusom. Nie dość, że jeszcze niektóre tam pozabijasz, to na pewno psujesz im całe warunki do tego, żeby one mogły się tam rozmnażać, żeby mogły budować się tam w środku i być ich coraz więcej, przez co jest ci gorzej. Szybko mi to naprawdę pomogło i zauważ sobie, jeżeli cokolwiek chociaż masz dziwne uczucie w gardle i wypłuczesz sobie wodą z solą, a jest to tak, że bierzesz sobie szklaneczkę, ja mam taką małą, a jak masz dużą szklankę, to tylko pół i dajesz tam płaską łyżeczkę soli. Płuczesz sobie, wiadomo, normalnie i później naprawdę o wiele lepiej się czujesz. Ja osobiście robię to cały czas, bo mam jakiś tam problem z migdałami, mam tam niby jakieś bakterie i inne takie rzeczy i często po prostu sobie płuczę, zawsze po posiłku i fajnie się w sumie czuję, lepiej niż jakbym tego nie robił. Właśnie jest to dobra rzecz, żeby odkażać gardło. Też właśnie jak jest się chorym, to jest to prawie że konieczne. Drugą rzeczą, która była mi bardzo pomocna w tym, żeby zwalczyć chorobę, było to, żeby się inhalować. Wiesz co to jest inhalator? Jest tak, taka maszyna, którą mam obok.
Leje się tam, ja osobiście miałem tam wodę z solą i wdychasz sobie po prostu to nawilżone powietrze. I dobrze to działa, bo pomaga zbić taki stan zapalny w całych tych zatokach i w ten sposób lepiej jest. A rzeczą jeszcze, którą dowiedziałem się specjalnie na okazji tego filmu, jest to, że właśnie przez to, że masz w środku tutaj w zatokach wirusy, to naprodukowanie tej właśnie wydzieliny, która się tam robi, jest właśnie dobra, bo w ten sposób lepiej jest zwalczyć te wirusy. Więc jak już dmuchać nos, to nie da się go tak cały czas na potęgę, jak ja zawsze próbowałem, że brałem i dmuchałem tak mocno, jak się da i robiłem wszystko, żeby po prostu usunąć to z nosa, to tak się nie da. Jedynie jak można, to właśnie dobrym sposobem jest inhalować się, w ten sposób to powoli zacznie spływać i wtedy dopiero dmuchać nos, ale nie, nie da się tego zrobić po prostu na siłę. A rzeczą jeszcze, którą zauważyłem i jest dosyć ciekawa, jest to, jak kiedy jest się chorym, po prostu się leży i nic się nie chce. Jest to dosyć głębsza rzecz, jak się wydaje, bo nie leży się tylko dlatego, bo jest się osłabionym, co oczywiście wiadomo, ale zauważyłem, że po prostu nie chciałem nic robić. Kiedy jest się chorym, twoje ciało robi wszystko, żebyś nie używał energii na zbędne, powiedzmy, że procesy. Czyli nie chce ci się jeść, nie chce ci się chodzić, nie chce ci się myśleć. Przeznaczasz całą energię właśnie na to, żeby leżeć i odpoczywać. I właśnie ciekawą rzeczą, którą zauważyłem, było to, że kiedy ja leżałem właśnie na łóżku, to połowicznie spałem, a z drugiej strony nie. Miałem takie uczucie, jakbym był w tej fazie snu, kiedy się śni. Bo jak z czego wiesz, jak masz sen, masz podzielonego na parę faz. Jest taka faza snu, która nazywa się faza R E M. Wtedy, kiedy twoje ciało się nie rusza i jedynie co robi, to jakby mocno się zalecza i masz wtedy sny. I zauważyłem, że miałem takie uczucie, jakbym śnił. Oglądam takiego jednego doktora na YouTubie, nazywa się Andrew Huberman i mówił on tam o właśnie takiej jednej metodzie regeneracji, która się nazywa N S D R, z angielskiego No Sleep Deep Rest, czyli jeszcze na polski tłumacząc to, to znaczy głęboki odpoczynek bez snu. Właśnie zauważyłem, jak ciało robi to samemu, kiedy tego potrzebuje. Kiedy właśnie leżałem na łóżku, miałem takie uczucie, jakbym spał, a z drugiej strony nie. Normalnie w ciągu snu masz około od godziny do dwóch tej fazy R E M. Jest ona naprawdę bardzo ważna i bardzo pomocna w tym, żeby goić twoje ciało, leczyć je. Dużo ona robi, możesz sobie poczytać o tym, albo mogę nagrać o tym osobny film, jeżeli zechcesz. Właśnie widać to, jeżeli kiedy jest się chorym, ciało samo w to wchodzi, po prostu chce, żebyś się położył i zaczął spać, żeby w ciągu snu właśnie się leczyć. To też pokazuje, jak sen jest bardzo ważny dla ciebie. Jeszcze jedną rzecz, którą zauważyłem, i więcej się o tym dowiedziałem na potrzeby tego filmu, jest gorączka. Bo z czego wiesz, gorączka występuje, kiedy właśnie jest się chorym. Ale dlaczego? Działa to tak, że twoje ciało wywołuje ją samemu, specjalnie podnosi swoją temperaturę, żeby lepiej walczyć z chorobą. Bo w większej temperaturze twoje przeciwciała lepiej działają, lepiej docierają do wirusa, lepiej go rozwalają, a do tego większa temperatura ciała też przeszkadza niektórym wirusom, bakteriom. I kiedy właśnie już mniej więcej się z tym wyleczysz, to twoje ciało naturalnie ją zbija.
I jeżeli masz gorączkę tak trochę wyżej, na przykład masz, jak ja miałem trzydzieści osiem stopni i tam pół, to naprawdę nie warto jej z całej siły robić wszystko, żeby ją zbić, tylko pozwolić jednak ciału to zrobić, leżeć i niech ono walczy z tym, bo jeżeli na siłę ją zbijesz, to przeszkodzisz w tym, żebyś się wyleczył. Właśnie zauważ, jak masz gorączkę, nie masz na nic siły, jedynie możesz leżeć. Jest to właśnie ciekawe, dlatego że twoje enzymy działają najlepiej właśnie w temperaturze trzydzieści sześć i sześć, okolicy tych właśnie stopni. A jeżeli twoja temperatura ciała będzie trochę wyższa niż trzydzieści osiem stopni, twoje enzymy, twoja jakby praca organizmu będzie gorsza. Zobacz sobie na tym wykresie, jak to rośnie i powyżej właśnie około dwudziestu ośmiu, mniej więcej troszkę więcej stopni, nagle to spada. Twoje enzymy o wiele gorzej działają, a jeżeli jest jeszcze więcej stopni, to po prostu one giną. Dlatego zauważyłem, jak bolały mnie po prostu wtedy mięśnie, kiedy nie dostawały tyle energii, ile potrzebowały, nie, nie działały po prostu tak wydolnie, jak powinny. No i jeszcze chciałem na końcu powiedzieć jeden błąd, który zauważyłem i który zachęcam Cię, żebyś go nie popełnił. Kiedy właśnie czujesz, że coś się z tobą dzieje, że na przykład zbiera ci się może katar, ale zazwyczaj jest to jednak coś tutaj w gardle, bo akurat chyba takie coś teraz panuje, to od razu zacznij płukać się czymś. Może nie, że brać leki, ale od razu przepłukać się i robić to naprawdę często, bo w ten sposób o wiele przeszkodzisz tutaj tym wa-, wirusom, żeby one nie mogły się rozwijać. Jeszcze raz przypomnę, jest to płaska łyżeczka soli na pół takiej zwykłej szklanki wody. A jak już jesteś chory, to zachęcam, nie, że reklamuję jakieś leki, nie, ale to jest taki ziołowy ekstrakt. Fajna rzecz, dobrze właśnie działa, tak to się nazywa. Więc wydaje mi się, że to wszystko, co chciałbym przekazać w tym filmie. Mam nadzieję, że pomogłem Ci w jakiś sposób i że nauczyłeś się może czegoś, tym właśnie jak działa ludzkie ciało, jak ono radzi sobie z chorobami. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, to zachęcam Cię do subskrypcji, da mi to znak, że podoba Ci się coś takiego i mogę nagrać więcej filmów na temat ludzkiego ciała. Zachęcam Cię też do lajka, do napisania komentarza, jeżeli coś według Ciebie powiedziałem źle albo nie doprecyzowałem. Oczywiście mogłem się w czymś pomylić, ale starałem się powiedzieć moje przeżycia i mniej więcej to, co wiem. Trochę się też dokształciłem na temat tego filmu, poczytałem parę rzeczy i starałem się przekazać jak najlepsze informacje, żebyś właśnie był mniej chory, starał się nie chorować, a jak już jesteś chory, to żebyś lepiej sobie z tym poradził, tak jak ja mniej więcej teraz. Zachęcam Cię też, żebyś zobaczył na mój serwer Discord, link jest w opisie, jest tam więcej osób właśnie takich sympatyków wiedzy, możesz sobie z nami porozmawiać, popisać. W tej właśnie naszej grupie tam na Discordzie lepiej się rozwijamy i w ten sposób każdy z nas rośnie, więc zachęcam. No i pamiętaj, nigdy nie jest za późno na zmiany, zacznij dzisiaj, a nie jutro.